Rano trudno ci wstać z łóżka, nie czujesz się zbyt dobrze. Teraz zrobimy poranną rutynę i wprowadzimy trochę ruchu w to, co zebrało się przez noc. Abyś miał cudowny dzień przed sobą. Ina pokaże ci ćwiczenie, a ja ci je wytłumaczę i możesz zaczynać bezpośrednio z łóżka. Usiądź wygodnie na samym brzegu swojego łóżka, aby rozpocząć pierwsze ćwiczenie. Od razu działaj. Usiądź jak Ina i teraz wyprostuj jedną nogę. Zaczynamy od lewej nogi, a potem schodzisz w dół. Możesz chwycić lewą nogę rękami, a potem prawą nogę, żeby się trochę podeprzeć i najpierw ładnie się rozciągnij. I czujesz to rozciąganie z tyłu nogi, może również trochę w łydce i szczególnie intensywnie właśnie w zgięciu kolana. Wejdź tak powoli, żebyś mógł to ładnie ograniczyć, żeby nie było zbyt intensywne, żebyś miał wyraźne rozciągnięcie, ale takie komfortowe, można powiedzieć. Weź głęboki wdech, a potem powoli zacznij się cofać. Następnie zrób to samo z prawą nogą. Porządnie wyprostuj prawą nogę. Przyciągnij również stopę. Wtedy od razu poczujesz, że rozciąganie jest bardziej odczuwalne. Zadbaj o to, żeby kolano było wyprostowane. Najlepiej naciśnij na kolano, żeby uzyskać jak największe rozciągnięcie, a potem idź tułowiem do przodu i poczekaj, aż poczujesz ciągnięcie z tyłu. Jak powiedziałem, zgięcie kolana zazwyczaj ciągnie najbardziej. Oddychaj, aby bardziej rozluźnić to miejsce. Weź głęboki wdech, głęboki wydech i ciesz się rozciąganiem nogi oraz mięśni i powięzi, które teraz stają się elastyczne, aby przygotować cię na dzień, żeby lepiej funkcjonowały. A następnie znowu patrzysz do góry, wyprostuj obie nogi. I powtórz to samo z obiema nogami teraz. Stopniowo i z wyczuciem coraz głębiej wchodź w rozciąganie, tak aby czuć przyjemny, ale wyraźny, choć jeszcze akceptowalny ból. Pamiętaj, ma być komfortowy. To zawsze naprawdę bardzo istotne, żeby pozostał przyjemnym uczuciem. A potem wracasz do góry i znowu stajesz. Po prostu zostań w tej pozycji, a teraz obie ręce umieść na dolnej części pleców, na wysokości stawów biodrowych i całkowicie relaksując się, spokojnie wypchnij biodra do przodu, jednocześnie wciągając pępek. A potem zobaczysz, że poczujesz napięcie tutaj w udach oraz wyraźnie także w okolicach pachwin. Może też ciągnąć w plecy. Jeśli ciągnie w plecy, to nie martwcie się, bo wtedy ćwiczymy dokładnie te mięśnie, które często mają związek z bólami pleców. Oddychaj głęboko i kontynuuj w tej pozycji. A następnie powoli przechodzisz do przodu, prostujesz nogi i swobodnie opadasz w dół. A wtedy zauważasz, że ciągnie w dolnej części pleców i z tyłu nogi.
I po prostu schodzisz coraz niżej. Może być tak, że nie zejdź tak nisko, jak Ina, która teraz już to robi i pokazuje, ale niezależnie od tego, gdzie jesteś, zostań w tej pozycji i stopniowo idź coraz głębiej w rozciąganie. Główne rozciąganie poczujesz w dolnej części pleców, a teraz ładnie rozciągamy wszystko, co przez noc się skurczyło z powodu całego przeciążenia. To są wszystkie napięcia, które powstają przez długie siedzenie i teraz je wyciągamy z ciała. A potem to intensyfikuj i staraj się zawsze zejść trochę niżej. I wróć potem z powrotem na samą górę. Następnie wykonaj naprawdę duży krok do przodu lewą stopą. A tylna stopa skierowana jest do przodu. Prostujesz kolano. No. I kładziesz lewą rękę na brzuchu. I prawa ręka na dolną prawą część pośladka i tułowiem idziesz do tyłu i teraz ponownie. Tutaj w pachwinie uwalniasz to rozciąganie, które już wcześniej czuliśmy. Ładnie idź do tyłu, zawsze starając się zwiększać rozciągnięcie i jeszcze trochę więcej. A potem powoli, spokojnie wyjdź z tej pozycji i przesuń się troszkę bardziej. Do lewego kolana, aż poczujesz swoją łydkę. Czy czujesz łydkę poniżej zgięcia kolana? Kolano to tylne, musi być wyprostowane. Jeśli teraz czujesz łydkę, zostań głęboko i jednocześnie przeprostuj się jeszcze bardziej do tyłu. To teraz robimy dwa rozciągania naraz, można powiedzieć. Wdychaj głęboko. Z każdym wydechem trochę głębiej wchodź w rozciąganie. A następnie powoli znów podnosisz się w górę, przesuwając prawą nogę do przodu. I zmieniasz całość. Prostujesz tylną nogę do przodu. Nogi, kładziesz prawą rękę na brzuchu, lewą rękę na dolnej części pleców. I wykonujesz przeprost. Ponownie poczujesz pełne rozciąganie w swojej pachwinie, a może nawet delikatnie ciągnąć w dolną część pleców. Wszystko jest w porządku. Oddychaj głęboko i odpuść. Tak, odpuść, abyś mógł być pięknie zrelaksowany i odprężony na resztę dnia. Zawsze, gdy zauważysz, że napięcie zaczyna słabnąć, spróbuj pójść trochę dalej. Potem powoli wracasz do góry, schodząc tak głęboko na prawe kolano, aż zaczniesz naprawdę mocno i wyraźnie odczuwać intensywne rozciąganie w górnej części lewej łydki. Następnie rozciągasz łydkę, trzymasz tułów prosto na początku.
Idziesz coraz dalej do przodu, aby łydka była dobrze rozciągnięta. A potem dodajesz i robisz przeprost do tyłu. Lewa ręka znowu na dolnej części pleców, prawa ręka na brzuchu i przeprostuj się do tyłu. I teraz czujesz dwa rozciągnięcia. Czujesz to rozciągnięcie w łydce i jednocześnie z przodu w pachwinie. I w tym miejscu również przez jakiś czas spokojnie oddychasz sobie i powoli wychodzisz. I podchodzisz do ściany. I podnosisz ręce bezpośrednio do góry, dotykając ściany. Łokcie muszą być zupełnie wyprostowane, całkowicie wyprostowane. I ustaw kciuki względem siebie tak, żeby się dotykały. Całkiem wyprostuj oba łokcie. To naprawdę bardzo ważne, żebyś zrobił to wyprostowując je. A teraz kierujesz klatkę piersiową w stronę ściany. Ale górną częścią klatki piersiowej, a potem zauważasz mocne rozciąganie w ramionach, może troszkę w dół pleców i wyjdź z tego łuku. Jeśli potrafisz to kontrolować, wyjdź z nadmiernego wygięcia w dolnej części pleców. Jeśli nie, zostań w tej pozycji. I oddychaj cały czas. Dalej. Zawsze zwracaj uwagę, by ramiona były całkowicie wyprostowane. Zauważysz od razu, że wyprost ramion zwiększa intensywność rozciągania. Jeśli nie jesteś w stanie wyprostować ramion w pozycji, cofnij się trochę, starannie je wyprostuj i wróć do pozycji, utrzymując ramiona cały czas wyprostowane. A potem zauważasz, że rozciąganie jest intensywniejsze. Ładnie oddychaj, no dalej się rozciągaj. To sprawia, że przód ciała i ramiona są swobodne, więc możesz wygodnie korzystać z rąk na co dzień. Następnie powoli wychodzisz i ponownie wracamy teraz przed łóżko. Teraz stajesz w rozstawie na szerokość barków, unosisz prawą rękę do góry i ciągniesz ją nad głowę. W lewo uginając przedramię, a biodra wypychasz w prawo. I teraz czujesz rozciąganie po prawej stronie biodra oraz tutaj. W talii, na boku i powoli wdychaj tam pięknie powietrze. Pięknie wdychaj je tam coraz bardziej intensywnie. Z każdym wydechem trochę bardziej pogłębiaj to rozciąganie. A potem wracasz do pozycji wyprostowanej, a lewa ręka płynnie przechodzi nad głowę i delikatnie ciągnie cię w prawo, a miednicę wypychasz wyraźnie na lewo. Prawą rękę możesz oprzeć na udzie. Wtedy poczujesz, jak ręka zsuwa się w dół nogi, a ty idziesz głębiej w rozciąganie. I ponownie pięknie wdychamy powietrze.
Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech i powoli, spokojnie wstajemy do góry. Teraz spokojnie stój, unieś ręce nad swoją głowę, chwyć za tył głowy, delikatnie pochyl ją do przodu i zroluj powoli. Tak, żeby plecy pozostały ładnie proste, a wtedy poczujesz w odcinku szyjnym kręgosłupa, jak pojawia się lekkie pieczenie, ale to jest takie przyjemne, relaksujące, można by powiedzieć, że odprężające palenie. I znowu ładnie się zanurzasz, a z każdym kolejnym wydechem wchodzisz jeszcze trochę głębiej w zwinięcie tego ruchu. Tak jest. I znowu się prostujesz, wyprostujesz się, pozwalasz rękom opadać, czyli one swobodnie wiszą, przyciągasz brodę do klatki piersiowej, a potem opuszczasz ramię z powrotem w dół. Ustawiasz się prosto, obracasz ramiona na zewnątrz, tak by dłonie były skierowane do przodu, a teraz podnosisz ramiona do tyłu, nie pochylając tułowia do przodu. Naprawdę ładnie do góry ciągnij, a teraz sięgnij jeszcze trochę wyżej. I jeszcze odrobinę więcej, jeszcze troszeczkę więcej. To rozluźnia również ramię i obszar klatki piersiowej. Ładnie pociągnij i jeszcze trochę pociągnij i jeszcze trochę pociągnij i wróć na dół. Najlepiej zapisz to wideo i rób te ćwiczenia każdego ranka, aby poczuć, jak prawdopodobnie każdego dnia czujesz się wyraźnie lepiej, a twoje dni stają się zupełnie inne.